Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować
Koperty z papieru ryżowego.
Jeżeli chcesz być na bieżąco z naszymi filmami, zachęcam do subskrypcji, lajkowania oraz komentowania. Więcej szczegółów na temat tego przepisu oraz wielu innych znajduje się w linku poniżej. Zapraszam!
W misce ubijam białko jajka. Do ubitego jajka dodaję 2 łyżeczki skrobi kukurydzianej, 1 łyżkę mirin, 1 łyżeczkę brązowego cukru, 2 łyżeczki sosu hoisin, 30 g kasztanów wodnych drobno pokrojonych, 3-4 dymki drobno posiekane, 220 g ugotowanych krewetek oraz obranych. Wszystko dokładnie mieszam i farsz odkładam na bok. W misce lub w okrągłym talerzu moczę jeden listek papieru ryżowego oraz pozwalam wodzie skapać. Namoczony papier przekładam na czyste naczynie, po czym na środku łyżką nakładam farsz oraz zawijam. Najpierw z początku, później boki, a następnie formuję kopertę.
Tak wyglądają gotowe koperty. W patelni wok rozgrzewam litr oleju ryżowego do głębokiego smażenia. Kiedy olej jest już mocno rozgrzany, zmniejszam moc, a następnie smażę koperty partiami, starając się tak, aby się nie posklejały, oraz smażę je około 4-5 minut do momentu, aż się zarumienią. Wszystkie składniki do przygotowania tego przepisu znajdziecie na naszej stronie internetowej. Link w opisie. Dodatkowo dla Was przygotowaliśmy kupon rabatowy. Zarumienione koperty odkładam na talerz z ręcznikiem papierowym, aby tłuszcz odciekł, a następnie możemy je serwować wraz z sosem hoisin. Zobaczcie, jak pięknie prezentują się koperty z papieru ryżowego z krewetkami. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, lajkowania i pozostawienia komentarzy. Za wszystkie łapki w górę serdecznie dziękujemy.